Kolejne miejsce w Świętej Dolinie, Dolinie Rieti, to jest Santa Maria della Foresta, czyli sanktuarium poświęcone franciszkańskie, chociaż nie ma to franciszkanów, poświęcone Bożej Mamie, leśnej, mówiąc po naszemu. Bardzo ciekawe miejsce. Tutaj święty Franciszek przybył w tysiąc dwieście dwudziestym piątym roku, żeby poddać się operacji oczu. Operacja oczu miała się odbyć w Poggio Bustone, nie, przepraszam, Fonte de Colombo, o którym byliśmy przed chwileczką, niedawno, a tutaj właśnie czekał na tę operację na przybycie lekarzy z Rzymu. I gdzie mieszkał? Mieszkał w oddalonym troszeczkę od miasta Rieti miejscu, czyli w tym o, malutkim kościółku. Tutaj nie widać tego dokładnie, ale za mną jest wejście do kościoła, a ta żółta ściana, mamy taką absydę wystającą i to jest ten stary kościół. To jest ta część małego kościółka, do którego przybył święty Franciszek dwanaście dwadzieścia pięć i tutaj czekał na operację, czekał przez cztery miesiące, od września do stycznia, e, e, następnego roku. A co tu się wydarzyło ciekawego? Parę rzeczy. Przede wszystkim cud winogrona. I tutaj rzućmy sobie okiem, bo to winogrono wszędzie obecne. Jest Boża Mama, jest Dzieciątko Jezus i trzeba winogrono. Skąd to się wzięło? Otóż La Foresta zarządza, mieszkał jeden ksiądz. Cały jego majątek to była winnica, z której wytłaczał wino i to wino było swoistą gotówką, towarem wymiennym, który wymieniał na różne inne dobra. Jedna, jeden sezon vendimi, czyli winobrania, wystarczało mu na cały następny rok. Otóż kiedy ludzie dowiedzieli się, że święty Franciszek właśnie w tym małym kościele, przypominam, tym starym, tu gdzie mamy ten kawałek, przebywa i się modli, przyszli odwiedzić, bo on już był wtedy bardzo znaną postacią, um, która założyła zakon, miała stygmaty i słynęła z cudów, to też jest miejsce cudu, przyszli i y, odwiedzając Franciszka przy okazji, bo to było wiele ludzi, zadeptali tę winnicę biednemu księdzu i podjadali po prostu. I ksiądz przyszedł zrozpaczony świętego Franciszka, mówi: święty Franciszku, mam kłopot, bo nie mam utrzymania na przyszły rok, z czego się utrzymam? A święty Franciszek mówi: nie martw się, zrobimy tak. Wszystkich tych ludzi zwołał i z tych resztek, które zostały w winnicy podeptanych, zebrał te winogrona i włożył do takiego dużego pojemnika wytłoczni kamiennej i poprosił ludzi, żeby wytłoczyli te resztki. Otóż te resztki były wytłaczane i przez trzy dni, jak mówi opis świętego Tomasza z Celano, płynęła rzeka wina. Uzbierał dzięki temu ksiądz dwa tysiące litrów wina, czyli dwa razy więcej niż zwykle i gatunkowo było to, jak powiedział nam przewodnik, superiore wartości Najwyższej. I stąd właśnie to miejsce jest cud uznany przez Kościół um, i dlatego to miejsce jest tak popularne, stało się bardzo popularnym miejscem sanktuaryjnym, dlatego ten kościół nie wystarczał. Dobudowano drugi, tu nie widać tego, są połączone, ale za tą apsydą dalsza część tej ściany to już jest nowy kościół. Co to znaczy nowy kościół? W tysiąc sześćsetnym roku go zbudowano. Tyle jest w nim nowości, co starości, mniej więcej czterysta lat po, a, a, po cudzie świętego Franciszka i czterysta lat temu a, go zbudowano. Maleństwo, um, gdzie mamy obraz Bożej Mamy i dzieciątka trzymającego winogrono. I święty Franciszek daje to winogrono dzieciątko, dzieciątko daje winogrono Franciszkowi, bo taka była wola Franciszka, żeby wyraźnie podkreślić, że to Pan Jezus ten cud tworzył. Do kogo teraz należy pytanie to miejsce franciszkańskie? Nie do Franciszkanów. Teraz tym miejscem zarządzają bracia, wspólnota Mondo X, Świat X, taka nazwa dosyć nietypowa. To jest wspólnota ludzi, którzy znaleźli się na rozdrożu swoim życiowym i przychodzą, żeby odnaleźć na powrót siebie w spokoju, w pracy rąk własnych. Żyją tylko z pracy rąk własnych, utrzymując to miejsce, utrzymując siebie w reżimie, że tak powiem, franciszkańskim. Trzy razy dziennie się modlą, um, odprawiają nabożeństwa. Ksiądz przyjeżdża tutaj odprawiać mszę w każdą niedzielę, żyjąc tylko z pracy rąk własnych. A tutaj gdybyśmy rzucili okiem na ogród, to jest właśnie praca rąk własnych. Um, nawadniają owoce i warzywa, wino, a tamten budynek, który widzicie w tamtym kierunku, to jest piekarnia. Pieką pieczywo raz w tygodniu, dwieście kilo chleba, a dla całej wspólnoty, dwadzieścia, przepraszam, kilo chleba, całej wspólnoty w piecu z tysiąc siedemsetnego roku. W tej wspólnocie można być, a jak długo się chce, dobrze, jeżeli jest to około trzech lat, żeby odnaleźć siebie. Można być dłużej, może być krócej, nie ma tu żadnego obowiązku. Ważne, żeby żyć prostym życiem. Tak jak Franciszek, bo święty Franciszek nie żył w tym, w tym kościele, zaraz za nim jest grota i tam a, w takiej szczelinie groty żył a, przez cztery miesiące a, w temperaturze około dziesięciu stopni. Spał, a żył i czekał na operację oczu, która odbyła się pięć kilometrów powyżej Fonte Colombo. A okrutnej operacji, która polegała tak naprawdę na wypaleniu nerwów ocznych, czyli przykładaniu rozpalonego żelaza tutaj w tej okolicy między okiem a, a uszami. Um, bardzo bał się Święty tego, tego zabiegu, operacji, tego ognia, dlatego tutaj um, stworzył jedną zwrotkę pieśni stworzenia do brata o bracie, błogosławionym bracie ogniu, prosząc go, żeby nie był okrutny. I stał się cud, taki bardzo franciszkowy, a święty Franciszek ponoć nie czuł bólu podczas tej okrutnej mm, operacji.
I to właśnie miejsce święte, pełne cudów, cudu ognia i cudu winogrona um, odwiedział, odwiedzał najpierw święty Franciszek, mnóstwo pielgrzymów po nim i także my. Miejsce warte zobaczenia.